A ja, moi drodzy, już jestem w naszym salonie fryzjerskim, a ze mną jest Piotr Sierpiński, fryzjer z salonu Czapla.
Witam serdecznie.
Witam Cię bardzo serdecznie.
Witam.
No i oczywiście dwie nasze pozostałe modelki, czyli tutaj Klaudia oraz pani Honorata. Witamy bardzo serdecznie. Dziewczyny będą się wypowiadały oczywiście na końcu, po całej metamorfozie, o ich wrażeniach, ale najpierw zapytamy Piotra, jak właściwie wyglądała ta metamorfoza, jeśli chodzi oczywiście o włosy naszych modelek.
Tutaj akurat w tym przypadku u dziewczyny przyciemniliśmy delikatnie kolor. On był dosyć mocno wypłowiały. Stwierdziliśmy, że będzie bardzo fajnie wyglądała, jak będzie podkreślona. Czyli przyciemniliśmy ten kolor, ale żeby też nie było za ciemno, zrobiliśmy kilka refleksów tutaj od twarzy, żeby fajnie rozświetlało twarz. I myślę, że to jest idealny kolor tutaj dla koleżanki, jak najbardziej.
Czyli były refleksy, a teraz co robisz?
Tak.
Jaką wykonujesz fryzurkę?
Teraz koleżance dopięliśmy włosy, ponieważ zawsze marzyła o długich, fajnych włosach.
Czyli jaka jest jej fryzurka taka na co dzień bez tych dopinanych włosów?
Jej fryzurka jest na co dzień do ramion, bardzo delikatnie wycieniowane, ponieważ włosy są dosyć cienkie, też nie można za bardzo ich cieniować, żeby nie zgubić tej objętości. Ale dzisiaj wykonaliśmy taką, że tak powiem, usługę doczepiania włosów, po to, żeby się mogła nacieszyć dzisiaj przy pięknej sukience, długością, gęstością włosów, do tego fajne, zwiewne fale kobiece bardzo.
Czyli będzie wyglądała rewelacyjnie.
Będzie rewelacja. Tak.
Super, my za chwilę będziemy mogli już zobaczyć materiał. O, właśnie się pojawił. Piotrek, jakbyś mógł opisać, co widzimy teraz na tym materiale, co się działo? O, widzę, że zmiana koloryzacji, tak.
Widzimy tak, trzy modelki, tak. Tak, o właśnie ten kolor tak wyglądał mniej więcej, on był bardzo, bardzo jasny, tak jest.
I to jest ta taka naturalna długość, jeśli chodzi o Klaudię.
Tak, dokładnie tak. Zaraz zobaczymy, która była z pań, była pierwsza. O, tutaj mamy tak. Tutaj pani miała bardzo ciemne włosy. Stwierdziliśmy, że jej natura jest odpowiednia do tych włosów i tak dalej. Jest, tak.
Tutaj mamy Agnieszkę.
Pani Agnieszka bardzo dobrze wygląda w ciemnych włosach, aczkolwiek ja chciałem stworzyć coś takiego, żeby stworzyć fajną objętość tych włosów. W związku z tym wykonaliśmy koloryzację ombre, rozjaśniliśmy tylko końcówki, a przy głowie zostawiliśmy ciemniejsze włosy. Tutaj wykonuję dekoloryzację drugiej modelce, ponieważ włosy były za ciemne. Modelka też mówiła, że się zbyt nie czuje w tym. Wykonaliśmy tą dekoloryzację, zeszliśmy 3 tony jaśniej i położyliśmy troszeczkę tak.
O, to jest duża zmiana, prawda?
I położyliśmy troszeczkę cieplejszy kolor. Pani wygląda bardzo fajnie, łagodnie. Tu jest właśnie wykonywana usługa ombra, czyli te końcówki jaśniejsze, od samej góry ciemniejsze, przechodzące w coraz jaśniejsze refleksy. Bardzo fajnie to wygląda.
A powiedz mi, czy modelki tutaj się sprzeciwiały w momencie, kiedy ty podałeś swoją wizję, czy raczej nie było problemu?
Nie. Nie, raczej nie było problemu, ponieważ ja zazwyczaj staram się rozmawiać z klientami, słuchać ich, czego kobiety ode mnie oczekują.
Nie jestem za tym, żeby dramatycznie zmieniać kolor włosów z ciemnego na blond tylko i wyłącznie po to, żeby było widać jakikolwiek efekt. Ja myślę, że każda z pań czuje się w tych kolorach. Te zmiany nie są tak bardzo drastyczne, jak może powinny być według innych, ale ja myślę, że właśnie chodzi o to, żeby każda kobieta się czuła w tym, co ma na głowie, tak?
Mhm. A powiedz mi, nie mówiłeś o tak bardzo drastycznych zmianach.
Mhm.
W związku z tym moje pytanie brzmi, dlaczego żadna z pań nie ma króciutkiej fryzurki?
Myślę, że tutaj każda modelka, że tak powiem, nie ma do tego predyspozycji.
Mhm.
Odpowiedni kształt twarzy jest do włosów krótkich, głowa musi być naprawdę, mieć piękny kształt. Ja uważam, że wszystkie kobiety, które tu są, są modelkami, bardzo ładnie wyglądają w takiej długości do ramion.
Mhm.
Bardzo kobieco, zwiewnie i myślę, że nie czas jeszcze na to, żeby były jakieś fajne, krótkie fryzury. Nie tutaj, nie w tym przypadku.
Mhm. Powiedz mi, dla kobiet, które nas teraz oglądają, jakie fryzury, jakie kolory teraz królują w tym sezonie?
Mhm.
Zima 2012.
Tak naprawdę, jeżeli chodzi o koloryzację, są to kolory bardzo stonowane. Jeżeli chodzi naturalne.
Czyli naturalne?
Jeżeli chodzi o refleksy, w przypadku pierwszej modelki pani Agnieszki, ta ombra, ona musi przenikać bardzo subtelnie, bardzo delikatnie, nie może być żadnych odcięć.
Mhm.
Jeżeli chodzi o ciemne koloryzacje w połączeniu właśnie tutaj, jak widzimy u modelki z jasnym, też on nie może być zbyt kontrastowy, to wszystko musi być delikatne, zwiewne, łagodne.
Mhm.
Jak najbardziej naturalne.
Super, tutaj już w przypadku Klaudii wiemy, jaka będzie ta fryzura. Ja już zazdroszczę, takich <laughs> loków sama w domu nigdy nie potrafię zrobić, także Klaudia, świetnie. Mam nadzieję, że po prostu już za chwilę będziesz potrafiła. A jeśli chodzi o panią Honoratę, jak będzie wyglądała ta fryzurka?
Tak. Ja myślę, że tutaj do tej stylizacji takiej, powiem, andrzejkowej, do sukni podepniemy te włosy jak najbardziej, pokażemy twarz. Pani Honorata ma bardzo piękne, duże oczy, na pewno Magda to fajnie wyeksponuje. Ja w żadnym wypadku nie chciałbym tego zakrywać jakimiś grzywkami i tak dalej, więc postaramy się upiąć bardzo delikatnie, bardzo zwiewnie te włosy, tak jakby pani Honorata sobie potrafiła zrobić jakby to sama w domu. Żeby to też nie wyglądało tak, że włosy są bardzo sztywne, natapierowane, zwiewnie, naturalnie, gdzieś tam spadające kosmyki.
Mhm. Mhm. Powiedz mi, bo to też jest ważne, w momencie, kiedy udajemy się do fryzjera, oczywiście po wyjściu widzimy, że te włosy są naprawdę fajnie, fajnie są ułożone, fajnie wyglądają.
Mhm.
Wracamy do domu, myślę, że ta fryzurka wytrzymuje przez 2-3 dni, ale potem po pierwszym myciu już same musimy sobie te włosy ułożyć.
Tak.
Wobec tego, czy te fryzury, które tutaj stworzyłeś, to są takie fryzury, gdzie wstajemy i właściwie długo nie musimy męczyć się przed lustrem.
Tak, ja myślę, że te fryzury nie są bardzo wymagające na co dzień. Każda z pań powiedziała mi, jakie ma obowiązki. Jedna pani ma dzieci, druga pani ma dzieci.
Czyli dostosowałeś fryzury do obowiązków.
Dokładnie tak. Więc nie chciałbym też robić fryzur, mógłbym się wykazać jakby innym cięciem i tak dalej, ale wiem, że w dzisiejszych czasach nie ma na to czasu. Każda kobieta za każdym...
Kobiety biznesu.
Kobiety biznesu. Za każdym razem jak kobieta do mnie przychodzi, mówi, niech pan robi co chce, tylko ja chcę wstać i żeby fryzura się układała.
Mhm. Czyli to jest najważniejsze zawsze.
Staram się zawsze... To jest najważniejsze.
Punkt pierwszy.
Tak, to jest najważniejsze.
Mhm.
No i nie lubię generalnie utrudniać życia, tak, klientkom.
Masz pomagać, prawda?
Jak już mam pomagać. Jeżeli chodzi o cięcia, to wykonałem bardzo delikatne cięcia, bardzo delikatne, subtelne.
Po prostu wysuszenie te fryzury, które są krótkie tutaj w przypadku dwóch modelek, wystarczy wysuszyć. Im większy bałagan, tym lepiej.
Dobrze, super, czyli do Piotra na pewno jeszcze powrócimy. Moi drodzy, tak wyglądają nasze modelki teraz, a za chwilę będziecie mogli już zobaczyć efekt końcowy naszej metamorfozy. Teraz króciutka przerwa i już za chwilę powracamy. Do zobaczenia.